Pieniądz od lat to książę wśród słów.
Tak wiem, tak wiem.
Szybuje jak ptak od zachodu na wschód.
Jak sen, jak sen.
Sprawia, że mam wśród innych stu dam, jak pierwsza dama, ten błogi stan. Pieniądz to kwiat, co upadł na próg.
Sam wdzięk, sam wdzięk, sam wdzięk.
Gdy forsy brak, niemiła to rzecz.
Och tak, och tak.
By zdobyć świat, trzeba sporo jej mieć.
To fakt, to fakt.
Pieniądz ma siłę, obiad z pieniędzy jeść mogę co chwilę, bigos i filet. Pieniądz ma smak, poziomek wśród traw.
O tak, o tak, o tak.
Pieniądz ma wzięcie, bogatym wszędzie sprzyja los. Do grosza grosz i pełny trzos.
Tylko dla forsy chcę żyć. Więc choć fałszuję jak pies na jej cześć, będę wyć.
Sterty banknotów, bilon i złoto, to mój wikt. Chcę jędzą być tak skąpą jak nikt.
Z forsą bym chętnie wziął ślub. Przysięgam jej wierność po grób.
Pieniądz ma szyk, urodę i wdzięk.
W tym sęk, w tym sęk.
Wyczuję go w mig, ten zapach i ten brzęk.
Masz węch, masz węch.
Pieniądz i ja, czy lepszą parę w tym kraju ktoś zna? Czy widział ktoś? Pieniądz gdy jest, to nigdy go dość. Mówią, że zły na pieniądzach wciąż śpi. Cały ten szmal, diabelski żart, lecz wiele wart.
To? To jest?
Przyjemność, o którą tak dbam.
O tak, o tak. Pieniądz to cud,
Pieniądz to cud, co spełnił się nam.
co spełnił się nam.